Dzień dobry wieczór. Oto co się tutaj dzieje. Wyciągnąłem do czyszczenia filtr AQAEL ULTRAMAX dwa tysiące. Przyniosłem do czyszczenia węże od obydwu filtrów, bo mam dwa identyczne filtry pod akwarium. No i postawiłem wiadro z wodą na, na krawędzi wanny po to, żeby po to, żeby yy, doleję tu zaraz wody. Po to, żeby przetestować przepływ, prędkość przepływu filtra. I chcę coś Wam powiedzieć. No po co ja to robię? Po to, żeby, żeby zakwestionować y, uczciwość testu jednego z naszych forumowych, y, YouTube'owych, przepraszam, YouTube'owych testerów. Pan robił tak zwany test wiaderka dla nowych filtrów. I jeden koniec wkładał tak jak ja włożyłem do wiaderka, a drugi koniec wyciągał do wanny. To ja Wam coś pokażę. Filtr jest włączony do prądu. Ja go w tej chwili wyłączam. I filtr jest wyłączony. Filtr nie pracuje. I o dziwo, o dziwo, woda w tym wężu. Proszę. Filtr nie pracuje, a woda spływa. To znaczy, że zmierzymy przepustowość filtra bez prądu. No dobra. To taki żart. Zupełnie bez sensu. Bo chciałem tylko udowodnić, że test, w którym jeden koniec jest w wiaderku i w wiaderku jest pełne wody, a drugi koniec leży w wannie, nie ma najmniejszego sensu, ponieważ, ponieważ woda spływa grawitacyjnie i grawitacja wtedy ten filtr wspomaga, więc filtr będzie miał zawyżony wynik. Czy tego chcemy, czy tego nie chcemy. I tam jeszcze mm, testujący, matko, co ja wam pokazuję? I tam jeszcze testujący użył takiego sformułowania, że w specyfikacji filtra jest napisane, że wysokość podnoszenia to jest dwa metry. I on sobie wydedukował na podstawie tego stwierdzenia, że filtr może stać dwa metry pod powierzchnią wody, bo wyżej nie podniesie. To ja wam coś powiem. Włączę ten filtr znowu.
Czary mary. Ruszył. Wysokość podnoszenia filtra to nie jest wysokość, różnica wysokości pomiędzy filtrem a, a powierzchnią wody w akwarium, tylko wysokość podnoszenia filtra to jest różnica pomiędzy powierzchnią wody a tym końcem. Teraz uniosłem jakieś pół metra nad wiaderko. Teraz uniosłem jakiś metr nad wiaderko i wyżej już nie dam rady, ponieważ, ponieważ wąż jest naciągnięty już do maksa. No to wąż ma półtora metra. No to od filtra do, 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 do końcówki jest półtora metra, no ale od powierzchni wody w wiaderku będzie z metr. I filtr odrobinę spowolnił, ale jeśli ja go obniżę, to on znowu przyspieszy. I to jest wysokość podnoszenia wody. I oznacza to, że jeśli ma dwa i pół metra albo trzy metry wysokość podnoszenia wody filtr, to znaczy, że dałby radę wyciągać wodę z sumpa i, i pompować ją do akwarium. Bo pomiędzy powierzchnią wody w sampie a, a powierzchnią wody w akwarium rzadko kiedy jest więcej niż dwa metry różnicy. I to oznacza wysokość podnoszenia wody, a nie to, gdzie leży filtr. Gdybym ja teraz ten filtr, nie wiem, zrobił tu dziurę w tej podłodze i, ten, i te węże miał po trzy metry i ten filtr dał do sąsiada piętro niżej, to on by pompował wodę dokładnie z taką samą prędkością. Jedynie, jedynie gdzie by tkwiła różnica, to wiecie gdzie? Uszczelki w tym filtrze mogłyby tego nie wytrzymać, ponieważ wysokość yy, od powierzchni, wysokość słupa wody byłaby duża i mogłyby tego nie wytrzymać uszczelki. Gdyby zaś, yy, gdybym zaś to zrobił w drugą stronę i filtr podniósł i powiesił pod samym sufitem, a akwarium by stało na podłodze, no to też by yy, uszczelki się mogły tego nie wytrzymać, tylko że siła naporu byłaby w drugą stronę. W filtrze by się zrobiło podciśnienie. W filtrze by się zrobiło podciśnienie i, i próbowałoby zassać z zewnątrz, tak jak na okręcie podwodnym. Okręt podwodny nie jest, nie jest przystosowany do ciśnienia wewnątrz, tylko do ciśnienia na zewnątrz, który w niego napiera. Gdyby do okrętu podwodnego do środka napakować takiego ciśnienia, jakie jest w tej wodzie, w której on pływa, i go wyciągnąć z wody, to prawdopodobnie by go rozerwało. Chociaż tutaj pewności nie mam, nie chcę się wymądrzać.
Tak, filtr chlupie, no bo on się lekko teraz zapowietrzył, ja się nim bawiłem. No dobra, co tu więcej miałem o tym powiedzieć? No, zmniejszę przepływ. No mógłbym tak naprawdę teraz przeprowadzić te testy. W sumie, w sumie dlaczego nie? Na zmniejszonym, na zmniejszonym przepływie i na zwiększonym, jak szybko pompuje zapchany, zapchany filtr. W zasadzie mogę to zrobić, jak już mam go, jak już mam go rozebranego, to dopełnię wiaderko, żeby był równo dziesięć litrów. To wiaderko ma dziesięć litrów pojemności, więc jak go naleję prawie po krawędzie, boję się po krawędzie, bo zaraz zaleje mi się woda między wannę a pralkę. A tego bym naprawdę nie chciał. A potem będę musiał pralkę odsunąć, żeby, żeby wymyć podłogę, wysuszyć. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo wy zawsze narzekacie, że ja za cicho mówię. Już telefon trzymam w zasadzie przy ustach, mikrofon, żeby nie... I nie dbam o to, co widać, tylko dbam o to, co słychać. No dobra, skręcę, otworzę go na, na maksa, przepływ. Przepływ jest otwarty na maksa. Jest siedem dwadzieścia dziewięć, siedem, na siedem trzydzieści pięć wyciągnę i zobaczymy ile... Nie, na siedem czterdzieści, dobra, i zobaczymy, ile czasu mu zajmie. osiem, dziewięć, go. I trzymam go na tej samej wysokości, na której jest poziom wody, żeby, żeby wynik był miarodajny. dziesięć sekund, dwadzieścia sekund, trzydzieści sekund, czterdzieści sekund. Dobra, wkładam z powrotem, żeby filtr się nie zapowietrzył. czterdzieści pięć sekund zajęło mu wypompowaniu dziesięciu litrów wody. A, więc jak to teraz policzyć? dwadzieścia litrów w półtora minuty, w trzy minuty czterdzieści litrów, w sześć minut osiemdziesiąt litrów, w sześćdziesiąt minut osiemset litrów.
sześćdziesiąt minut osiemset litrów, a ma napisane na opakowaniu, że dwa tysiące litrów na godzinę. Więc, a on przepompował osiemset. Czyli ma napisane dwa i pół raza więcej niż, niż jest w rzeczywistości, ale trzeba pamiętać, że on jest zapchany i mediami i pół roku chodził pod akwarium, więc, więc osiemset litrów na, na pełnym przepływie pompuje. Jeszcze raz zrobimy test. Więc na pełnym przepływie zapchany mediami i brudem filtr osiemset litrów na godzinę pompuje. A ja już w akwarium rzeczywiście dlatego go wyciągnąłem, bo widziałem, że on ma spowolniony przepływ, ponieważ jest zapchany. A teraz zobaczymy, jak będzie długo na pół gwizdka tą wodę wypuszczał. Chociaż czy to jest sens. Pokażę Wam, jak już go wyczyszczę i nagram drugi, drugi film. Aha, zanim go otworzę, chcę Wam jeszcze coś pokazać. Włączony, włączony filtr, odpalony na pełną moc i zapchany mediami, przepompowuje osiemset, co tu przed chwilą udowodniliśmy, osiemset, osiemset litrów na godzinę. Teraz go wyłączę z prądu i sprawdzimy, ile, ile dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Dobra. I sprawdzimy, ile mu zajmie przy trzydziestu sekundach. dziesięć minut i trzydzieści sekund zacząłem. Ile mu zajmie bez prądu. Przepompowanie tej samej ilości wody bez prądu. Patrzcie, cuda, filtr działa bez prądu. Naprawdę, leci woda. trzydzieści sekund. Tamten czterdzieści pięć sekund spuścił dziesięć litrów, jak był włączony. To wyłączony już ma czterdzieści pięć sekund i jeszcze nie spuścił połowy. I zauważcie, że czym niżej jest woda w wiaderku, tym, tym wolniej śmiga. No jeszcze trochę jest w wiaderku.
No i co? Będzie minuta trzydzieści, czyli będzie dwa razy dłużej, czyli o, o wiele, o połowę wolniejszy będzie miał przepływ. No już jest prawie na dnie, zaraz się zapowietrzy. Mamy półtora minuty. No dobra, mniej więcej tyle było, już się zapowietrzył. Mniej więcej tyle samo było, tyle samo było, kiedy... Dobra, liczymy mu półtora minuty, czyli czterysta litrów na godzinę. Ma przepływ, jeśli jest bez prądu. A to taki pół żart. Także już wiecie, że jeśli jeden koniec jest zanurzony w wiaderku, a drugi leży na dnie wanny, to wynik nie jest miarodajny, bo go wspomaga grawitacja. Chociaż czy tak dużo, czy tak wiele wspomaga ta grawitacja? Bo ja podnosiłem ten wąż do góry i go opuszczałem i tak wcale widocznie nie przyspieszał ani nie zwalniał. Filtr, myślę, robi swoje, pompuje swoją prędkością. I ten poziom, ta różnica poziomów mu aż tak bardzo nie wadzi. Tak, przy uniesieniu metr nad powierzchnię, z której wody pobiera, to rzeczywiście można powiedzieć, że zwolnił widocznie. Ale to już zrobimy przy, przy filtrze wyczyszczonym. Teraz się te, za te wężyki wezmę, puszczę przez nie. Matko, jak ja nie lubię ich czyścić. Nie mam tego, tego czyścika do tych węży, takiego na, na drucie. Więc muszę przez nie puścić gorącą wodę i zobaczyć, co z tego będzie. Dobra, na razie biorę się do pracy i dziękuję za poświęcony czas.